Od kilku dni zbierałem się do stworzenia tego filmu, ale za każdym razem mnie powstrzymywało myślenie, że no już za chwilkę, już dosłownie za sekundkę ogłoszony zostanie nowy trener, a ja zostanę z filmem, którego nawet nie wypuszczę. I stracę tylko czas. No, ale dni mijają, a tu ani widu, ani słychu. Enzo pisze. Nie chciałbym panikować, ale w lidze każda drużyna coś robi, ruchy transferowe, plotki i tym podobne. A my jesteśmy na etapie wybierania trenera od tygodnia. Przypomina to totalną amatorkę. Spójrzmy sobie na timeline. Dzisiaj jest 4 czerwca. Dokładnie 10 dni temu pozbyliśmy się Goncalo Feio. Za 11 dni zaczynamy przygotowania do sezonu. Za 37 dni rozpoczynamy granie. Ja mam takie pytanko na luzie. Gdzie jest trener? Gdzie są transfery? Co się dzieje na Boga w tym klubie? Czy naprawdę jest tak, że o odejściu Goncalo Feio mówi się od dosłownie przełomu marca i kwietnia i my przez ten czas nie jesteśmy w stanie nawiązać z nikim poważnego kontaktu? Jak to jest, że w tym klubie nigdy nie można działać z wyprzedzeniem? Tak było przy transferze Slisza. Przez kilka miesięcy wiadomo było, że odejdzie. Nie przyszedł za niego nikt. Po czym na wszystkich frontach wyłapaliśmy w cymbał. Kto za to zapłacił stołkiem? Kosta Runjaić. Ta sama sytuacja powtarza się w zimę w tym roku. Zdziesiątkowanie jedziemy do Szwecji. Wszyscy wiedzą, że potrzebujemy porządnie rozszerzyć kadrę do grania na trzech frontach, a zwłaszcza potrzebujemy rozszerzyć nasz atak i bramkę. Całą zimę nie wydarzyło się kompletnie nic. I nie beznadziejny transfer Biczachciana i w panice zmajstrowane transfery Kowacewicza i Szkurina to są całkowite kompromitacje, które nijak się nie wpisują w jakiekolwiek strategiczne i długofalowe myślenie. Z grania o mistrzostwo wypisaliśmy się po 3 meczach na wiosnę. Kto za to zapłacił stołkiem? Goncalo Feio. Teraz ta sama sytuacja. Nie mamy trenera, nie mamy transferów. Z Legii odszedł Luquinhas, bardzo ważny zawodnik pierwszego składu. A my jesteśmy kompletnie do tego nieprzygotowani. Halo, myśmy zajęli 5. miejsce w tej lidze. Wszyscy się zbroją, wszędzie widać ciekawe ruchy. Naprawdę nikt w klubie nie zdaje sobie sprawy, że w tym sezonie, po tym gdy jako Ekstraklasa awansowaliśmy na 15. miejsce i mamy dodatkowe miejsce w pucharach, w tym pierwsze dwa o grę w Lidze Mistrzów, to będzie przynajmniej kilka dodatkowych klubów, którzy sobie pomyślą, hej, a może to jest ten sezon? A może właśnie my? Naprawdę, czy nikt w Legii nie zdaje sobie sprawy, że ten sezon będzie najtrudniejszy od lat? Dlaczego klub popełnia cały czas te same błędy? Dlaczego w tym klubie nikt nie myśli nawet nie tyle co 3 kroki do przodu, ale chociaż ten jeden malutki kroczek? Po jaką cholerę zwalniany był Goncalo Feio, skoro nawet nie było na taki scenariusz planu B? Od marca naprawdę nie było żadnego poważnego planu na wypadek odejścia Goncalo Feio? Serio?
Przez ostatni tydzień grzany był Szpilewski, którego nie dość, że CV nie za bardzo powala, to ma jeszcze nieciekawe kompetencje moralne. W dużym skrócie chodzi o jego wielkie zamiłowanie do Białorusi i Rosji. Nie jestem tego w stanie w 100% potwierdzić, na ten moment mnie to stosunkowo mało interesuje, ale przede wszystkim mówi się też o jego bardzo trudnym charakterze. Serio? Mieliśmy przed chwilą Goncalo Feio. Podobno jednym z głównych powodów jego zwolnienia jest właśnie jego trudny charakter. Czy w tym klubie ktoś myśli? W sumie to nie wiem, po co ja to mówię, i tak wiem, że nie. No, ale nadszedł dzień dzisiejszy i nieznani sprawcy publikują post. Drodzy kibice, nie będziemy się tym razem rozpisywać jakoś specjalnie długo. W ostatnim tekście odnoszącym się do sytuacji sportowo-organizacyjnej napisaliśmy i tak strasznie dużo. Jednak kilka słów w tym momencie chcielibyśmy wam przekazać. Jesteśmy zawieszeni w próżni. Jak zwykle czekamy i czekamy. Po przegranym sezonie wydawałoby się, że rozwiązania są gotowe, a teraz maszyna ruszy i będziemy budować wielką Legię. Jak jest, widzimy. Nie mamy trenera, transferów ani mistrzostwa. Mając w perspektywie bardzo szybko zaczynający się sezon z mitycznym graniem co 3 dni, którym w Warszawie można by straszyć dzieci. Jak będziesz niegrzeczny, to przyjdzie granie co 3 dni i cię zje. Cała ta sytuacja jest z punktu widzenia kibica Legii wysoce niepokojąca. Jesteśmy zdegustowani i zgodnie z zapowiedzią informujemy i namawiamy. Nie kupujcie karnetów. Nie finansujemy dziadostwa, dość już życia ciągłą nadzieją w imię miłości do Legii, że dajemy szansę i teraz to już będzie lepiej. Nie bądźmy głupi. Nie dajcie się naciągnąć, znowu będziemy zapełniać stadion i robić super atmosferę, a klub kupi kolejnych nieudaczników za 5 dwunasta. Czekamy. Na razie zachęcamy wszystkich kibiców do wstrzymania się z zakupem karnetów. Niech klub zacznie robić realne kroki i budować drużynę, która będzie walczyć o Mistrzostwo Polski. Na razie mamy po raz kolejny prowizorkę i cyrk. To jest bardzo łagodne postawienie sprawy. To nie jest protest. To nie jest nawoływanie do niechodzenia na stadion. To na razie nawoływanie do niekupowania karnetów. Klub powinien być wdzięczny kibicom, że jakiekolwiek działania podejmowane są dopiero teraz i to w dość łagodnym, przynajmniej na ten moment, wymiarze. Bo umówmy się, na tak łagodne postawienie sprawy w żaden sposób nie zasłużyli. Tak czy siak w klubie chyba musiała się zadziać panika, bo i do mediów została wypuszczona plota o kolejnym kandydacie. Szymon Janczyk na Weszło pisze. Aleksiej Szpilewski już był w warszawskim ogródku, już witał się z Gąską, tymczasem Gol.pl informuje, że Legia rozmawia z innym kandydatem na stanowisko trenera. To Eliasz Charalambu, Cypryjczyk urodzony w Republice Południowej Afryki. Jest z nim jednak pewien problem, o którym usłyszeliśmy w Rumunii.
Sytuacja jest dość kuriozalna, bo Eliasz Charalambous zdobył nawet nagrodę dla trenera roku w Rumunii. Jest to jednak pic na wodę fotomontaż. Rumuńskie źródła przekonują nas, że Charalambu służy licencją faktycznemu szkoleniowcowi Steaua Bukareszt, którym jest Mihai Pintili. 40-latek pracuje dla hegemona z Bukaresztu od 5 lat, ale 2 lata temu doszło do istnego przełomu w jego karierze. Został tymczasowym trenerem klubu i dogadał się z Gigi Bekalim na kontynuację pracy jako jedynka. Problem był taki, że nie miał wymaganych papierów, więc do klubu ściągnięto kogoś, kto miał odpowiednią licencję. W Polsce mówimy na to słup. Eliasz Charalambu jest więc właśnie takim słupem. W praktyce to on jest asystentem trenera, podczas gdy Pintili steruje większością spraw. Charalambu jest istotną częścią sztabu, ale nie ma ostatecznego i decydującego zdania w wielu tematach. W Bukareszcie go lubią, uwielbiają, cenią, natomiast faktycznie jest numerem 2 w sztabie. Przekonuje nas źródło w Rumunii, człowiek doskonale znający realia Steaua Bukareszt. Ja naprawdę nie wiem, jak to skomentować i chyba po prostu pozwolę sobie przeczytać kilka tweetów. Kuba Żywko pisze: władze Legii co najmniej pozwalają mediom robić z tego klubu pośmiewisko. To w najbardziej optymistycznym wariancie, w którym zakładamy, że same tego nie robią. Bartezu pisze: gdyby Dariusz Mioduski wymyślił piłkę, to byłaby kwadratowa. Wirus. Dam sobie siusiaka obciąć przy kolanie, że skończymy na Janku Urbanie. Michał Kocaj pisze: Cracovia, gość z przeszłością we Francji, Belgii, Słowenii. Ostatnio prowadzi w Stade Reims, z którym remisował z PSG 1-1. Legia, Białorusin prowadzący klub na Cyprze. Turi, z tego co słychać, Michał Żewakow nie ma nic w tym temacie do powiedzenia. Bobicz ponad każdym. Karol, kibic Lecha, pisze: człowiek se czyta o fajnych transferach, pobudzeniu rynku wewnętrznego, jakiejś chorej sprzedaży gościa z 6 meczami w lidze, kluby się rozwijają, sztaby poszerzają, wchodzą ciekawi inwestorzy, a Legia jest Legią. XD. Tak, proszę Państwa, staliśmy się memem. Po tłustych latach darcia łacha z Lecha, z ich genu przegrywu i z beznadziejnej polityki tego klubu doszliśmy do momentu, w którym poznaniacy śmieją się z nas. Niezależnie od tego, kto do nas przyjdzie, to i tak za chwilę tego trenera tu nie będzie, bo przecież to on będzie winny tej katastrofy. U nas zawsze winny jest trener. Ten klub to mem. Staliśmy się memem.